Cześć, witam w następnym odcinku. Dzisiaj będzie taki odcineczek z przetrwania, można powiedzieć. Kiedyś dostałem takiego maila, czy nagram odcinek, jak rozpalam krzesiwem ognisko w trudnych warunkach, a myślę, że dzisiaj takie są, bo jest -5. Nawet widzicie, chodzę sobie po jeziorku. Jest zamarznięte. Krzesiwo mam takie, nie wiem jak się nazywa. Dostałem je kiedyś w prezencie. Zwykłe takie krzesiwko. I nim będę rozpalał, tym co mam. I co? I będę wam pokazywał na bieżąco, co robię, co zrywam, co pozyskuję, żeby takie ognisko rozpalić. I co? W tym miejscu sobie zrobimy ognisko. Pójdziemy zaraz, poszukamy jakąś korę. Jakąś starą korę znajdziemy i po prostu, żeby nam służyło jako izolacja od tego wszystkiego mokrego, zimnego, to się lepiej nam rozpali. No i tutaj mamy taki kawałek wyschniętego już drzewa, już kruszeje i z tego właśnie pozyskam tą korę, żeby zrobić izolację w ognisku. Jeśli się uda. Bo... O, i takie kawałki już spokojnie można kłaść na spód. I myślę, że to powinno wystarczyć. Nie będziemy jakiegoś dużego ogniska robić. To jest tylko w celu pokazania, jak ja to robię. Dobra, i następny etap to postaram się poszukać jakiejś powalonej brzozy, żeby pozyskać z niej korę. Ewentualnie może widzę tam są sosny. Może się uda żywicę też pozyskać. To by było nawet lepiej, bo lepiej mi się żywicą rozpala niż korą z brzozy. I ogólnie najlepiej to sobie przygotować wszystko od razu, mieć wszystko na miejscu, żeby nie chodzić, nie latać potem, jak się nie uda rozpalić ogniska. No dobra. Pierwsze szukamy, tak jak mówiłem, tej kory z brzozy. Tutaj już widzę, leży brzoza pod śniegiem. Może coś się uda z niej pozyskać. To się nie nada.
Najprościej by było wyciąć z brzozy, która rośnie, ale no lepiej ją nie okaleczać w ten sposób. Tutaj mamy powaloną gałąź od sosny. Tu już sobie pozwoliłem z buta, że tak powiem, pociągnąć i to w środku to jest piękna żywica, to możemy zeskrobać i to się fajnie nam zapali. Także trochę tego będziemy mieć, trochę tego. Co, teraz szukamy takich suchych już gałązek. Zrywamy ich dość sporo. No taka średnio sucha. I w sumie już niedługo będziemy próbować rozpalić ognisko. Ja już wszystko mam przygotowane. Tu mam tą grubszą korę jako izolację, tutaj tą taką do rozpałki i tą żywicę, co wam przedtem pokazywałem. Spróbujemy coś z tego wyskrobać, żeby się szybciej rozpaliło. Bardzo drobne patyki, trochę grubsze i te już właściwe, jak się rozpali to ognisko. Dobra, to zabieram się za układanie. Po co to układam? No po to, żeby właśnie tej wilgoci ognisko od razu nie złapało, żeby miało łatwiej. Widzicie, trochę już czerwone łapy, bo trochę chodziłem tego i zbierałem. Wszystkiego wam nie pokazywałem, bo by to było za nudne. I dobra, tutaj teraz gdzie ten nóż mam.
I teraz co? Z taką skrobankę, ja to mówię, będę robił nożem, żeby było łatwiej w rozpaleniu. Tutaj mam takie jeszcze listki. Czy listki? Ja na to mówię listki, to jest też brzoza, tylko że to taka, bo brzoza ma parę warstw tej jakby kory, powłoki, no. Się rozpali mi, trochę teraz wiatr jest. I tutaj jeszcze dołożymy tej żywicy. A widzicie, mogłem pójść na prościznę, bo jest w sumie trochę liścia suchego w lesie. Jest trochę tej ściny, bardzo suchej. Można by było tak, no ale jak ktoś tam poprosił, czy tak nagram, to wstawię też jego wiadomość. Może się będzie cieszył. Dobra, teraz będę próbował odpalić. O. Nie. Jeszcze brakło tego czegoś. Czy się wiatr ruszył? Dobrze i niedobrze. Dobrze będzie, jak się już rozpali. O. No i brakło.
Nieraz, jak widzicie, trzeba się namęczyć. A nieraz rozpalam to za pierwszym razem. I co zawsze ważne jak dla mnie, przekładam te patyki. Raz tak, raz tak, tak na krzyż. Jak kiedyś studnie budowali. Żeby to ognisko miało po prostu tlen. Jak tak narzucacie byle jak, to się zadusi. Może to teraz wygląda w kamerze byle jak narzucane, ale ja zaraz spalę sobie to. I krzesiwo jest bardzo porządnym sprzętem, to lepsze niż zapalniczka, niż cokolwiek, bo mogę wrzucić w śnieg i tak mi będzie odpalać. Także film taki pokrótce, na szybko pokazany, jak to robię. No, w sumie tu się nie ma z czym rozwodzić, chodzić, szukać, pokazywać cyrków Bóg wie jakich. Może kiedyś też nagram filmik, jeśli ktoś będzie chciał. Rozpalanie ogniska w czasie, jak pada deszcz. Bo też się da.
Aż teraz żałuję, że sobie kiełbasek żadnych nie kupiłem. No i tak na zmianę, jak widzicie, ja tak cały czas układam. I ognisko ma tlen. I wszystko, co potrzeba. Jest co prawda trochę dymu, no ale niektóre gałęzie są po prostu mokre, no. Stąd ten dym. Nie są wszystkie takie suche. Dlatego te mokrejsze to zawsze zalecam na samą górę kłaść. Żeby nie rzucać słów na wiatr, to widzicie, w śniegu był. Mokre jest. Tak zaraz się iskra pojawi. No, to jest najlepsza zapalniczka. Ognisko się pięknie pali, już rączki mam zagrzane. Narzucałem tych mokrych gałęzi na wierzch i się suszą pomału. A że jest dobry już teraz jest żar, to już się nie ma czego, o co martwić, że nam to zgaśnie. Też przy odpalaniu nie robiłem cięć, żeby mi potem ktoś nie zarzucił, że zapaliłem zapalniczką czy czymś innym. Może ktoś szybciej rozpala życie. Ja rozpaliłem taki czas, jaki widzieliście i też jestem zadowolony. Raz mi szybciej wyjdzie, raz wolniej, ale tak to już w życiu bywa. I co? Ja będę już na dzisiaj kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobać, szczególnie temu, który prosił o ten odcinek. To niech od razu zostawi komentarz. Zostawcie mi te suby, nie suby, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Trzymajcie się, cześć.